Do przedziału w pociągu wchodzi punk. Czarna kurtka skórzana, gwoździami pikowana. Głowa po obu stronach ogolona, tylko po środku zlakierowany grzebień w czerwonym odcieniu. Patrzy na siedzącego naprzeciw niego starca i stanowczo pyta.
Co tak wytrzeszczasz te gały? Nigdy w życiu nie zrobiłeś żadnej głupoty?
Naturalnie.
Odpowiada starzec.
Wygrzmociłem kurę i się właśnie zastanawiam, czy przypadkiem nie jesteś moim synem.
Dwóch facetów wypłynęło na środek jeziora na ryby i zaczęło łowić. Wyciągają piękne sztuki jedna za drugą, ale po pewnym czasie przyszedł wieczór i jeden z nich mówi.
Słuchaj, musimy jutro wrócić w to miejsce, bo świetnie biorą ryby.
Nie ma problemu.
Mówi drugi, po czym bierze kredę i na podłodze łódki maluje kółko. Na to jego kolega.
Idioto, co ty robisz? Skąd wiesz, że jutro przypłyniemy tą samą łódką?